Oszustwem. I nikt siebie nie lubi. Nikt siebie nie lubi.
Proszę z nim nie dyskutować, niech zostanie na wierzchu i tyle.
Szanowni Państwo, pytamy się, gdzie jest Mazguła tutaj?
Przyjdzie, przyjdzie.
Gdzie jest Mazguła?
A ja to
Nie no, znalazłem, tutaj stoi.
Proszę o spokój. Tutaj pan próbuje zakłócić naszą pokojową manifestację.
Krzyczycie, że wolność słowa. Wolność słowa jest czy nie?
Apeluję do pana w niebieskiej kurtce.
Proszę pana, wy macie wolność słowa w TVN-ie
Bardzo proszę o uspokojenie emocji.
Nie, w TVP. Ale ja też oglądałem TVP PiS.
wyborczej też?
Flagą? Flagą?
Co ty, synu, robisz?
Proszę pana, proszę odejść, proszę nie atakować naszych
Co, skurwielu, boisz się o swoje wizerunek?
Nie, nie boję się.
uczestników.
No to co robiłeś?
To samo co ty.
No to i...
Flagą?
Proszę
Flagą?
Prowokacja!
pana, wy żeście już wykrzyczeli.
Prowokacja! Prowokacja!
8 gwiazdek wam
Prowokacja!
Nie, ja tak nie krzyczałem.
wystarczy.
Prowokacja!
Ja tak nie krzyczałem.
No, 8 gwiazdek wam wystarczy,
Prowokacja! Prowokacja!
No.
więc proszę nie
Prowokacja!
Ale nie, proszę panią.
prowokujcie.
Ja też jestem...
Szanowni Państwo, proponuję podejść bliżej TVP3 Opole.
Proszę panią, ja też byłem przeciw tego, co się stało. To nie tak.
Przeciw to
Proszę nie
Tak,
czemu pan
zachęcić przy
ale nie lubię, jak ktoś
zakłóca?
wejściu.
kłamie. Po co kłamiecie?
A co kłamiemy?
Szanowni Państwo, proszę bliżej.
Mówi, krzyczycie wolność słowa, więc
Proszę przestać
Tak,
wyleciał wolność słowa.
rozmawiać.
wolność słowa.
Zaatakowaliście pierwsi człowieka.
Idziemy w kierunku wejścia do TVP3.
Wyzwaliście go od ubeków. Po co?
No, którego człowieka?
Pana Myczkę.
Oddaję głos.
Myczkę?
Proszę z nim nie dyskutować.
Tak. No.
Chodźmy tam.
A gdzie jest Myczka?
A właśnie.
Gdzie tu jest Myćka? Pokaż mi pan.
No już nie ma, poszedł, no.
Przecież on jest ubek.
Jaki ubek, no.
Oczywiście, albo dziecko ubeka.
A to UB jeszcze istnieje?
No oczywiście, że tak.
A przez 8 lat go nie zlikwidowali?
Proszę?
A przez 8 lat nie zlikwidowali go?
Proszę pana, nie zamknęli, powinni zamknąć.
To czemu oni tego nie zrobili?
Powinni robić co? A dlatego, że myśleli, że człowiek jest człowiekiem, ale to jest.
To czemu oni tego nie zrobili?
Szanowni Państwo! Szanowni Państwo,
Karimata dla pisowskiego brata!
Poproszę naszych uczestników, żebyśmy się oddzielili od osób, które wchodzą w nasze szeregi, będą próbować zakłócić i wywołać.
Karimata dla pisowskiego brata! Karimata dla pisowskiego brata! Karimata dla pisowskiego brata!
Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną!
Agenci niemieccy! A Niemcy!
Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Do Berlina!
Do Berlina! Do Berlina! Ruscy won! Ruscy won! Ruscy won! Ruscy won! Won do Kremla! Won do Kremla! Won do Kremla!
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nas odbiera. Wolne media! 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 Szanowni Państwo, jeszcze jeden taki apel. Wiemy tutaj ci właśnie z KOD-u mają taki plan, że chcą stanąć tutaj pod TVP, także proszę o wyznaczenie. Musimy się tutaj już poza, że tak powiem, tym spotkaniem dogadać. Musimy bronić TVP Trójki. Oni chcą wejść tu w nocy, chcą okupować. Taka jest właśnie rola tych państwa, którzy są tutaj przy policji. Próbowali nas zaatakować, zastraszyć. Dochodziło do rękoczynów. Także szanowni Państwo, po 18 będzie okupował tutaj
To nic prawdziwego tutaj nie mam napisanego.
siedzibę TVP przy Opole KOD. Także miejmy tą świadomość, że oni tu przyszli nieprzypadkowo. Kto może z Państwa, podejmiemy warty i nie wpuścimy
Karimata dla Pisowskiego brata!
SB-ków,
Wąsik do pudła! Hej, heja, wąsik do pudła! Wąsik do pudła!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Ale wiecie Państwo, puśćcie ile was jest, a tutaj paru panów, którzy robią happening. Zobaczcie, jaka nas jest masa, a ilu ich jest. Tu paru panów i chcą mówić, że będą pilnować polskie media. Nie pozwolimy, nie pozwolimy na to. Nie pozwolimy, nie pozwolimy, nie pozwolimy, nie pozwolimy, nie pozwolimy. Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! Wolne media! A tym paru panom dziękujemy już!
Wolne media! Wolne media!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
To jest ta rzeczywistość TVP.
A to, czy ja się zmieszczę, czy może wywieźcie Tuska na tej PRL Tak, to jest, kto to jest?
przyjechał Budowniczy PRL, statkiem przyjechał, nowy PRL nam.
Brawo. Chciałem przymierzyć. Siadaj, siadaj.
Przywiezę.
Karimata dla pisowskiego brata! Karimata dla pisowskiego brata!
Wolne media! Wybierz Tuska! Wybierz tego Sienkiewicza pijaka!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Masz inną flagę? Masz inną flagę? To nie jest Krym, to jest flaga Polski! Tu jest Polska, to jest flaga Polski! Nie pasujecie, nie!
Karimata
Kamieni kupę, tak! Od Sienkiewicza!
Karimata dla pisowskiego brata! Karimata dla pisowskiego brata!
Jak tam państwo zakończyliście swoją imprezę?
Nie, jeszcze rozpoczynamy.
Czekaliśmy na was cały czas, rozpoczynamy imprezę.
Telefon nie chce.
Szukamy pięknych, pasujących pośladków.
Ja jestem rolnikiem, hoduję byka. Sprzedaję tego byka za 5 tysięcy, a niemiecki budżet za tego byka bierze 25. Dlatego ja na Niemców mam
Jak ci na lepszą nie stać, zabieraj furmankę i do domu.
Ale dla was tylko takie.
Widać, że taki dobrobyt z Berlina przyjeżdża.
Te są
Dobra, zabieraj to.
To jest dobrobyt
Na wasze dupska lepsze nie są potrzebne.
Nie? To z Polski Żydzi z Polski, a tu jeszcze jeden jest Polak.
Swoją imprezę, czy nie?
Nie.
Nie?
Zygzakiem.
Pan jest znany ze swojego hejtu, także niech pan już, niech pan nie zaczepia.
Hejt to jest 8 gwiazdek.
Panie Kaprowski, niech pan nie zaczepia.
Taska dla Tuska, dla Sienkiewicza. To go do Sejmu weź tą taskę. Weź go już po schodkach, bo on nie umie chodzić. Pijak. Pijak nie będzie Polski szargał, nie będzie łamał prawa.
Też zasiadam. No i dobrze.
No to jak wiatraki, a wiesz po co są wiatraki? Że do Berlina! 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 Do Berlina!
Do Petersburga! Do Petersburga! Do Leningradu! Do Leningradu! Do Leningradu! Do Leningradu!
Wasze putinowskie zwyczaje.
Pokaż Koniec!
Znakomicie! Znakomicie!
Kwik się zakończył pisowski, koniec!
Aj, idź do domu!
Moje szczucie też się zakończyło.
Proszę pana, proszę pana, dobrze?
Pisać, zakłóca porządek publiczny, obraża ludzi, obraża w Polsce Polaków.
Karimata!
Pluje na flagę polską, pluje na flagę, tak, to jest polska flaga.
Niech pan pomacha tą flagą! Machamy, machamy, jedziemy!
A ty masz jaką?
Lecimy!
Jaką, kim jesteś?
Do Berlina!
Polakiem jesteś?
Do Berlina!
Jesteś Polakiem? Do Berlina!
Berlina!
Polakiem? Do Berlina!
Do Leningradu!
Do Berlina!
Do Berlina!
Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina!
Do Berlina!
Do Berlina! Do Berlina!
Do Berlina!
Do Berlina! Do Berlina!
Do Berlina!
Do Berlina! Do Berlina!
Na stepy Kazachstanu!
Do Berlina! Do Berlina! Morderców potomstwa. Całe potomstwo chcielibyście
Dobra,
na własne.
zostaw, nie twoje, nie kradnij.
Ktoś zamawia herbatkę na okupację?
Pamiętaj siódme, nie kradnij.
Złożyć kromkę chleba.
Od kiedy jesteśmy na ty?
Nie, ja z ziemniakami
Od kiedy jesteśmy na ty?
To jest
nie jestem.
To cofnij się dwa kroki.
europejskie ju! To jest europejskie ju!
Jakie ju?
No ju!
Jakie ju, to ju to jest po waszemu, po niemiecku.
To ten dobrobyt
To sobie...
Z Warszawy jest
niemiecki przyjechał do
Ja jestem
bezpośredni do Leningradu, zapraszam!
nas, do polskiego kraju.
Jestem Polakiem.
Tam jest wasze miejsce!
Jestem synem
Tam jest wasze miejsce!
Tak,
Auf Wiedersehen!
Do Berlina!
Auf Wiedersehen!
do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina!
Rudy do Berlina!
Ile macie po stówie?
Karimata dla was.
Dalej, dalej będziesz miał bardziej mięso na godzinę, stówę i pizza czy coś więcej.
Po ile? Nie, za bycze jaja robimy. Za kacze, wy żeście 8 lat za kacze srebrniki to jest stali.
Za bycze
Pan Górniak opluwał za kacze srebrniki, panie Górniak.
Jakie kacze srebniki? Myśmy za myśmy nie pozwalali się okradać.
Za kacze srebrniki to jest. Co?
To, że nie pozwalaliśmy się okradać Niemcom i że Morawiecki zniósł podatek na przykład na żywność.
To nie musisz słyszeć. No nie musisz, człowieku, słyszeć.
Jak nie wywołujesz, to mów, o co chodzi.
To nie miaszki za mało ten. No mów, mów.
Za co pracujesz w tej stacji? Za co pracujesz? Za jakie...
Hołotę!
Za kacze srebrniki.
Raz sierpem, raz młotem!
Od 8 lat. Plujesz za każdym razem jadem. Znają cię wszyscy ludzie. Prawie wszyscy mówią dokładnie to samo. Sprzedałeś się za kacze srebrniki.
Raz sierpem, raz młotem, na ruskich czołgach.
Taka jest prawda. Wątpisz to?
I jak Ruscy przestali finansować, to się polecieli do Niemca na garnuszek.
Wątpisz. Spojrzałeś w lustro kiedyś?
Co ty, synu, o prawdzie wiesz?
Do Niemca na garnuszek.
Spojrzałeś w lustro kiedyś?
Tylko jak
Do Niemca na garnuszek.
Naćpani są i wszyscy są
Dlatego to jest dla ciebie
Uwierz mi, jak
naćpani.
karimata.
będą obozy koncentracyjne, to mnie będziesz mógł prowadzić.
To. Ja osobiście wręczę. Osobiście ci wręczę.
Na szparagi!
Nasz paragi!
Na szparagi! Na szparagi! Na szparagi! Na szparagi!
Zbyniu!
Motykę na pole buraku jeden!
Ale Zbyszek, uważaj, bo wiesz, za chwileczkę pan tu sprawdzi trzeźwość, wiesz?
Na szparagi! Na szparagi!
Także Zbyniu, tam uważaj.
Ty zmień lekarstwa, zmień leki.
Uważaj, uważaj. Uważaj, uważaj. Uważaj. O, także proszę Zbyniu, tak jest, brawa panowie! Brawo dla panów policjantów!
To jest wasz ostatni kwik, dokładnie państwo.
To nie jest kwik.
Jeszcze 3 dni.
Polska jak stanie, jak Polska stanie, to się skończy.
Jeszcze 3 dni. A ja ci mówię.
I zobaczymy.
Ja zapomniałem. Czy pan słyszał? Czy pan usłyszał? Pani policjantka. Ja nie prowokuję, proszę pana.
Pani policjantka nie jest na pańskich usługach. Pani policjantka jest polskiej policji.
Pani, przestaniecie szmacić mundur tak samo.
A pan jesteś... Ale jaki mundur? A pan germanizować chce Polaków?
Szmaciliście. Przestaniecie szmacić mundur.
Chcesz germanizować Polaków?
8 lat. 8 lat żeśmy byli.
Polaków?
Tak, emeryturki, tatusia emeryturka zwiększy się, tak?
I nie kiwaj mi tym człowieku pod nosem. Tak jest.
Chyba taki mundur!
Proszę tego młodego człowieka teraz okiełznać, bo jest nieprzyjemny.
Chyba o takim mundurze mówisz. Emeryturki.
To dla kogo? Dla
Germanizacja!
Zomowskie.
Germanizacja! Czterech przyjechało!
Stanie się.
Towarzysze, to jest wasz koniec dzisiaj!
Tak! No, jakie towarzysze?
To jest wasz piękny koniec, towarzysze!
Komu ty mówisz? Jestem synem żołnierza wyklętego, sierżanta Cichego.
Dzisiaj nastąpił! Nie interesuje mnie to!
I mój ojciec do 64 roku
To jest wasz koniec!
Ten kwik jest piękny.
takich kundli.
Żegnamy gorąco! Żegnamy gorąco! Wszystkiego dobrego, busiaczek.pl!
Ale wasze już się zakończyło.
Wasze się skończy.
Zostawcie, odejdźcie, odejdźcie z godnością.
Niemcy! Nie, Niemcy tylko kradną, rabują Europę.
Wasza... Ale nie krzycz do mnie.
Dlaczego sobie uzurpujesz
Problem? Ja prowokuję? Ja sobie stoję w miejscu, człowieku. Wolność słowa i wypowiedzi będzie. Przywrócimy do tej telewizji. A tacy ludzie jak wy będziecie sobie oglądać Rydzyka.
Ja, jak ty, ale ja żyję na własny koszt.
Co najwyżej.
Pozwalam żyć każdemu Niemcowi, a wy nam nie pozwalacie żyć w własnym kraju?
Dobrze, to będziesz miał. Będziesz miał, człowieku, oglądał, będziesz...
Nie pozwalacie nam oglądać telewizji polskiej?
Dobrze.
Tylko chcecie niemiecką TVN, ja mam oglądać?
Czy ja ci pozwoliłem nagrywać?
Gówno, szajs jakiś? Co ty, człowieku, nie opamiętaj się.
Ale mów słowa kulturalna, człowieku.
Jak kulturalnie mówię, że ja w Polsce, co ty masz do pozwolenia?
Nie nagrywaj mnie. Ja ci nie pozwoliłem ci.
Przyszedłeś na wiec publiczny i tutaj jesteś, ja muszę, ale jesteś bandytą, bo mnie popychasz.
Nie pozwoliłem mojego wizerunek. Mój wizerunek nie jest dla twojej dyspozycji. O, bandytą teraz, proszę bardzo.
No, właśnie muszę mieć dla obrony.
Jesteś bandytą. Tak jest. Pawełku, doigraliście się. Także tak żeście właśnie suwerena wkurzyli, że macie teraz dowód na to, dowód na to. Koniec wasz. Kwik, wasz kwik jest piękny, słyszałem.
Gdzie ZOMO? ZOMO!
Jeszcze chwila.
ZOMO! Czerwona ZOMO!
Okrężnicę wyczyścicie.
Stoimy tu, gdzie stała Polska, a wy stoicie tam, gdzie stała ZOMO.
Dobrze. Dobrze. Wasze zakończyło się 10 minut. Tak? Wasze zgromadzenie, słyszałem, było zakończone.
Jest Polska, nie Suwerenna!
Panie starosto, jak jest?
Suwerenna tam stoi krzyczy!
Czyli będziecie spontanicznie. No to dobrze, no to będziemy spontanicznie też. My sobie poczekamy.
Za flagą polską!
Czekamy.
Suwerenna! O, suwerenna!
Niestety pomyliło wam się, to nie jest
A w czyim biurze robi?
To nie der TVN! Entschuldigung! Der Onet, ja, ja!
Współczuję naprawdę. Biedni ludzie.
Biedni to ty jesteś. Podobno na portrety.
Niemiec później jak co z wami zrobiła ta telewizja?
Tak, metropolitą.
Miłego protestu!
Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Do Berlina! Tuska do Berlina!
Smutne! Zeżarta płyta!
No to do Moskwy!
Ale
I tu stoisz! Idź już do swoich! Do Berlina idź!
Do Berlina! Do Berlina!
Do Berlina, chłopaku, cześć!
I Tuska sobą weź.
Nie, one niedługo wsadzi
Czerwoną hołotę!
Chcesz żyć na własny koszt, pracuj. Nikt ci pracy nie broni w Polsce. Mamy dość miejsc pracy. Ale nie dla przybyszów ze wschodu. Tam dalekie może być.
W związku z tym, że proszę, Tak, proszę zobaczyć.
Przedstawiciel Niemiec.
Proszę pana, ale pan mnie obraża, proszę pana, pan po raz kolejny, czy ja mogę prosić policję o jakąś interwencję, bo pan też mnie po raz kolejny obraża, no nie chcę być wobec pana niegrzeczny, jest pan ode mnie starszy, no ale proszę pana, ja pana nie nazywam Ruskiem, nie nazywam pana Albańczykiem, Turkiem, pan mnie nazwał przed chwilą Niemiec.
Tylko żeby do Berlina pan jechał tą
Proszę pana, przed chwilką, no przecież nikt jest w sieci to, no. Niech pan nie robi z siebie błazna.
W sieci. W TVN mnie nie puszczają, bo w Katowicach powiedziałem na temat mordowania, znaczy się polskich cukrowni, śląskiej spółki sprzedanej z ich cukier.
Niech pan nie robi z siebie ale niech pan uszanuje pewną kulturę i
Jaka kultura? Rabunek się skończył.
Skończyły się wasze zwyczaje.
Nie, wasze się skończyły, rabunek się skończył. Najwyższy czas normalnie żyć na własny koszt. W Polsce trzeba żyć na własny koszt. My pozwalamy żyć każdemu na własny koszt.
Ale jak pan chce, to pan powie, dobrze?
Nie, ale wy
Jak pan chce, to pan powie, dobrze?
Głupoty do TVN-u. Nagrajcie coś dla polskiej telewizji. Polską telewizję żeście zaanektowali.
Proszę pani, czy ja mógłbym panią prosić?
Zaanektowaliście polską telewizję.
Czy ja mógłbym prosić, żeby
Tak, policja, nie, policja, chwileczkę.
przeszkadza,
Pracę, a troszeczkę właśnie pan.
Dziennikarze chcą wykonać swoją pracę.
Nie chwilę, no przecież jak jest telewizja, to mam prawo też wystąpić w telewizji, w TVN-ie.
Ale nie
Nie puści pan Polaka do TVN-u?
Dlaczego pan przeszkadza pracy dziennikarzy?
Niech pan idzie z TVP. No, tyle.
Ale zaraz,
Dlaczego pan obraża ludzi?
Proszę, może pan nagrywać, proszę.